Ale sam wiesz znakomicie, że w czasach zimnej wojny zestrzelono co najmniej parę amerykańskich samolotów zwiadowczych chociażby, bo Rosja się nie przejmowała tym, po prostu.
I właśnie o tym chciałem powiedzieć. I właśnie chciałem o tym powiedzieć, że w czasie zimnej wojny było co najmniej kilkanaście przypadków zestrzelenia amerykańskich i zachodnich samolotów nad Bałtykiem, nad Niemcami Wschodnimi, nad Związkiem Radzieckim. Rosjanie się w ogóle nie przejmowali, strzelali do pasażerskich samolotów. Sławna historia koreańskiego Boeinga zestrzelonego, południowo-koreańskiego Boeinga zestrzelonego nad Związkiem Radzieckim. Rosjanie zawsze mówili wprost, wlatujecie do nas w przestrzeń powietrzną, musicie się liczyć z tym, że zostaniecie zestrzeleni. Więc w tym sensie, ponieważ wracamy do zimnej wojny z powrotem, no to zgadzam się z tobą, trzeba Rosjanom powiedzieć, no problem oczywiście polega na tym, że trzeba mieć bardzo dokładnie określone, w jakich warunkach te zestrzelenia następują. To, co pan premier powiedział o tym, że samolot lecący nad naszą platformą na Bałtyku nie przekracza prawa międzynarodowego, w związku z tym nie można go zestrzelić, nawet jeżeli rozumiemy, że lata tam po to, żeby nas sprowokować, no to wyślijmy na przykład nasze samoloty, żeby polatało nad rosyjskimi statkami i okrętami na Bałtyku, też nie mogą nas zestrzelić tam. Natomiast zgadzam się z tobą, że Rosjanie ustępują tylko przed siłą, przed niczym innym nigdy w życiu nie ustąpili.
Znaczy ja oczekuję od naszego państwa, że jeśli będzie leciał nam nad głowami rosyjski myśliwiec, to zostanie zestrzelony. I tyle, bo wtedy będę się przynajmniej miał poczucie, że moje państwo nie boi się podejmować nawet najtrudniejszych decyzji i nie ogląda się na innych i nie czeka, aż ktoś nam pozwoli podjąć decyzję w obronie własnego terytorium.
I nie tylko nad nami, tylko w ogóle nad terytorium NATO.
Owszem, zgadzam.